Siema widzowie, ja jestem Braldy. Dzisiaj będziemy kontynuować A Bite at Freddy's. Jesteśmy już na drugiej nocy, a więc lecimy. Nie ma tu gadania, nie ma tu srania. Lecimy z gierą i tyle. Okej, ty już mówiłeś, już wiemy, że mamy wenty. No i się zbagowało i muszę grę resetować. Świetny początek. Dobra, wszystko działa, wszystko jest superowo. Dobra, a więc tak, mamy ten pistolecik, pamiętamy. I teraz doszła ta kamera nowa. I to jest jakiś wiatrak. Nie wiem, co to ma mi dać. Pewnie blokuje ich od przechodzenia, czy coś takiego. Dobra. No i co? No i teraz czekamy ogólnie, aż typek nam zrobi jedzenie. No i spadamy stąd, nie? Spadamy z tej miejscówki. I doszedł Freddy. Tak, doszedł Freddy w tej nocy. Pamiętam Freda. I Fredzio, ten agencik. Nie widzicie mojej myszki, dobra. Ten agencik będzie przez wenty, mi się wydaje, przechodził, bo już mamy typa stąd, mamy typa stąd. To myślę, że przez wenty po prostu przechodzi. Tak od góry. Bo to tak działa, nie? Że oni od góry idą. No a więc no po prostu jak Fredzio wbija nam przez wenty, to mu nie pozwalamy. I mu ryj zamykamy. Tak jak teraz tutaj. Bo nie chcemy tutaj Freda. Niestety Fred, ale to jest prawda. Prawda boli, ale taka właśnie jest prawda, Fred. Przykro mi, że tak jest. Ale tak musi być. Bo ja nie chcę umierać. Nie chcę, żebyś mnie gryzł w czoło. To jest raczej nieprzyjemne doświadczenie. Jeszcze nie doświadczyłem czegoś takiego, ale zgaduję, że to jest nieprzyjemne bardzo. <gasps> Nieważne. Zignorujcie ten gasp. He's here! Fake. Ale fake. Słyszę odgłosy. Słyszę odgłosy, których nie chcę słyszeć. Dostawa jest. Zgubiłem królika. Królika zgubiłem, boję się. Czy królik na mnie skoczy? A nie, królik tu jest, dobra. A Fred? A Fred się czai. Fred się czai, ale się nie zaczaił. Nie udało mu się. Trzeba było się lepiej czaić, Fredzio. Ale Foxy to jest taki gentleman. <gasps> Fredzio wchodzi, co jest? Ej. Mu żyły wystają. Patrzcie, jak mu żyły wystają. Ej, to jest straszne. Oni nógi nie mają, czy co?
Bonnie. Widzicie? Tam był. Ale mam moc wysoką niestety. Okej, Fredzio. Fredzio wbija w wentach, tak? Czy jak? Fredzio? Fredzio, nie zabijaj. Czy Fredzio idzie przez wenty? Chyba tak. To ja mu chyba zaraz muszę zamknąć przez twarzyczką. <gasps> Idzie Fredzio. Ale się czai skubany. Dobra, nara. O, Chica, Chica. Pyk. Ja już się umiem Chica rozwalić. Ja już się ciebie... No idź stąd! Co ona się tak gapiła na mnie długo? Trochę z bok. Z bokona trochę. Jeju, zboczone te animatroniki jakieś. Boję się Chiki w sumie teraz. Nie wiadomo, co ona mi zrobi, jak mnie zabije. Z ciałem. O, Fredzio. Fredzio się czai. Nie pozwalamy na takie rzeczy. Okej, Fredzio idzie. Znowu przez wenty. Ty mi musi moc się mi uspokoić. Bo moc trochę szaleje. A ja słyszę odgłosy. Znowu. Coś jest ze mną nie tak. Chica? Czemu ty taka jesteś? Chica, czemu ty taka jesteś? Czemu ja coś słyszę niefajnego? O mój Boże. Zostaw mnie, psychopato. Zostawił mnie. Tak? On mnie... A Freddy? Cholera. Czka, cholerka. Fredzio? Fredzio z Gredzio? Fredzio z Gredzio? Fredzio z Gredzio mnie zaraz zabije. To musi spaść do zera. Fredzio z Gredzio? Ja umieram, czy co? Czy coś takiego? Coś w tym stylu? Ja się ogólnie boję. Tak ogólnie się po prostu boję, tak. Tak wiecie, tak dla zasady. Tego się trzeba bać. Na przykład siebie. Tak się na mnie patrzyłaś ostatnio, że ja się ciebie naprawdę boję. No ja znowu słyszę jakieś dzyndzelele. Nie lubię tych dzyndzelli. Czemu ty nie masz oczu? Może to jakiś efekt. Nie lubię tego efektu.
Okej. Nie, to nie. A my w tym momencie czekamy na ostatnie zamówienie i to jest win. Wiecie co, ja bym się bardzo ucieszył, jakby to był win. Bo wtedy możemy dwie noce w jednym odcinku zrobić. A więc trzeba się skupić na maksa teraz, aby to się stało. Bo jak to się nie stanie, to czeka nas rozstanie.
Wow!
Chyba subik za ten rym. Myślicie?
No.
Ja myślę, że tak.
No.
W sumie to kto by mi suba nie dał już po tylu minutach odcinku? Coś tu nie gra. I coś tu nie gra, że Chica mi nie wchodzi. A Bonnie? Bonnet? O, Chica? Dobra, a Bonnie idzie tym? Bo ja nie widzę go. Co jest złą rzeczą. To jest bardzo zła rzecz. Ja nie widzę Bonniego. O, tu jest Bonnie. Dobra, już mi o wiele lżej. Ty znowu słyszę zyndzle. O mój Boże, co za psychol. Patrz, jaki psychol. Dobra, ty, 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 ty. Ja zaraz odbieram i win. A Fredzio z Gredzio? Gdzie jest Fredzio z Gredzio? O mój Boże. O, szybko! Dobra, zdążyłem. Fredzio z Gredzio po mnie szedł jak nic. To już był mój koniec. Think I heard some of them rusty screws pop out in the conveyor. My hat's too big to fit inside there, so if you could head in and swap them out for me, that'll be mighty nice. I'll shut down the conveyor from my side. Co mam tu wejść? Psychopato? <gasps> Minigra, ale super. Sprawa. Screws collected. Muszę zbierać screws. Cyk, cyk. A co jak ktoś mnie znajdzie? Umieram? Nie, to mu robię slapa z tego. Okej. Po prostu go muszę slapować. Masz slapa! Masz slapa! Dobra. Mamy. I co z tym? O kurde, jesteście chorzy? Oni są chorzy. No weź to. Ale wy jesteście chorzy? Jak ja miałem dosięgnąć tamtej dźwigni? Jak ja muszę od nowa course robić cały? Dobra, kocham was. W sumie to was kocham za to. Tak trochę. W sumie nawet bardzo, bo jakbym musiał od nowa, to ja chyba wychodzę. O! Nara.
Pyk. Pyk. Pyk, cyk. Typie? O, czyli ja muszę to po prostu. Nie muszę tamtego, tam daleko. No to łatwiutko, widzowie, lecimy z tą minigierą. Bam. <gasps> Ale on jest straszny, nie lubię go. Gdzie jeszcze? Zarodki! Dziękuję. O, udało się? Hooray! Yeah. Koniec? Tak. Course 3. Lecimy z Course 3, widzowie. Nagrywam 10 minut. Jest stabilnie, jest stabilnie, nie? Dajecie suba i jest super. Okay, this is it. Last run through the orders. If the cameras start having trouble, give them a refresh through the backstage camera. If a robot messes with them old wires in the back. Czemu mogę X nacisnąć? <gasps> Zabiłem go. Nie chciałem. On miał do mnie tipy. Z tego, co rozumiem, jest jakaś nowa mechanika teraz. Refresh cameras. Dobra, rozumiem. <clears throat> Sorry, nie wiem, przepraszam. Sorry, sorry, sorry. Czyli jak kamery się psują, to robimy cyk, no i naprawione. Ty nie gadaj, że tu wszędzie na kamerach można coś klikać i typ coś mówi. Okej, to jest dziwne akurat. Coś się dzieje. Coś się dzieje. Widzę lisa. I co ja mam zrobić z tym faktem? Lisa się boję, bo lis jest szczwany. Jak zwykle. Okej, wy sobie tu chillujecie. A lisek? Lisek, penisek. Gdzie jest Freddy? Lisek, penisek. Gdzie on jest? Refresh cameras? Tak? Dobrze to rozumiem? No nie no, liska nie ma. Ej, mam ściągnąć słuchawki, bo ja się boję trochę. Lisek? Gdzie jest Freddy? Gdzie jest Lisek? O, Freddy jest tutaj, a Lisek? Nie no, gdzie jest Lisek, gościu? Gosteczku, gdzie jest Lisek?
Gosteczku, gdzie jest lisek, no? Gdzie jest lisek, Gosteczku? No pytam się ciebie coś. Fredzio, nara. Boję się. Tak minimalnie. Minimalny poziom strachu teraz w ciele. Jest taka suspencja, ponieważ nie wiem, gdzie jest lisek. Lisio. Szczwany lisio się czai gdzieś. Trzeba go znaleźć. <gasps> Szczwany lisio. Refresh cameras? To nic nie dało. Lisio się patrzy na brata? Lisio podziwia brata. Lisio podziwia swój szkielet. O. Takie buty, Lisio. Lisio. Lisio zainicjował ruch. Lisek, czemu ty tak się na brata patrzysz? To jest trochę straszne, jak się ty na brata patrzysz. Co ty robisz, lis? Coś idzie. Widzę cię, dziadu. Nie ma. Łatwiutko z tobą. Ty dobra, ale... Czyli lisek mi kable gryzie? No tak jak mówię, lisek jest szczwany. Lisek to jest szczwany koleś. Gryzie ci kable? I się cieszy. Pa, już idzie. Już się rzucę na... Co ty tu robisz? Ty to nie możesz być. Tylko lisek ma tu prawo być. Co się stało? O, ty. Ty się stałeś? To się odstań. <laughs> A stał się. Chica! Bam! Dobra, idź stąd. Nie lubię, jak się na mnie patrzysz. Idź stąd, proszę. Dzięki. Bonnie, Lisek, gdzie wy jesteście? Bonnie nadchodzi? Bonnie odchodzi. Gdzie jest Bonnie? Bonnie, gdzie jesteś? Tu jest Bonnie. <laughs> Dobra. Wiemy wszystko. Wszystko wiemy i się dobrze z tym czujemy. Czekamy na drugą dostawę. I no i winek, no co? Chica ci przeszkodzę w tym? Bo cię nie lubię, tak szczerze. Okej. Lisek? Jesteś zły? Ej, Lisek jest chyba zły na mnie. Przepraszam, jak słyszycie śmiech mojej mamy, ale ona tak ma czasami. Ja chyba powinienem się ogarnąć troszkę, ponieważ ja słyszę odgłosy, których nie chcę słyszeć. I boję się trochę.
Słyszę śpiewy aniołów. Wzywają mnie. Lisek, co ty robisz? Wypadł stąd. Czy lisek też atakować można? Czy on nie tylko gryzie kamery? Szczwany lis. Cholera. Siema. Siema. Dobra. Coś idzie. Fredzio tu może? O kurde, to niedobrze. To się boję. Wiecie, co jest słabe? Wszystko. Oprócz mnie. Przepraszam, chyba to wytnę.
No.
Fredzio nadchodzi. Dobra, ten robi ostatnie zamówienie. First try? First try, widzowie? Czy co? Czy co w tym momencie first try? Jest taka szansa, nie? Okej, Lisio? Lisio z dzisio, gdzie jesteś? Ja się troszkę obawiam. Ja czasami myślę, że nie żyję. Czasami żyję, a czasami oddycham. I myślę wtedy o rzeczach. Takich jak zgaszenie światła temu frajerowi. Siema. Pa. Lisio, co ty robisz? Widzieliście skubańca? Chciałem mi... Oj, zły jest. No i dobrze, bądź zły. Nie obchodzi mnie twoje uczucie. Słyszałem cię. Gdyby nie to, no to rip run, nie? Lisek jest zły. Nara Freddy. Fredowi mówimy papa. Okej. Gdzie jest moje zamówienie? Dajcie mi zamówienie. Mam zamówienie. Cyk! <laughs> Widzowie, 17 minut nagrywam.
Okay.
Lecimy z kolejną nocą? Okay, that's all we need to do. Thanks for the help.
All right.
Head over to the dining area and I'll get you on your way. Lecimy z kolejną minigierą. Dobra, mam iść do dining area. Thanks for...
Dobra, jest dużo rzeczy do obgadania w tym momencie. Po pierwsze, przeszliśmy grę. Game completed. A nie widzicie tego. Frajerzy. Nie no, sorry, już wam pokazuję. Game... Halo? Game completed. Widzicie to? Przeszliśmy gierę. Przeszliśmy gierę, no co ja teraz będę nagrywać, no? <laughs> No nie, no znowu muszę czekać pół roku na kolejny fangame. Ja muszę grindować. A to co? Soda Swan. Aha. Sody wygrały. No to super. Ale my zobaczymy extras teraz. Lecimy z extras. O, cwaniaczek. Beznożny cwaniaczek. Ty, ale zajebisty model. Tyle detali. Ja. To oni wszyscy są beznożni. Ten jest brudny. I pali. Nie dziwię się, że jest brudny. Ta czysta, bo nie pali. I strzela. Oni się nazywają Talk Show. Talk Show Freddy, Talk Show Bonnie, Talk Show Chica. Talk Show Foxy. Co ty trzymasz, chłopie? Ołówek. Cyrkiel. Papierowy przyjaciel. Ale że mój? Nie kojarzę przyjaciela z tej giery. <gasps> Chłopie, ale długie macie te kable. To jest trochę straszne. Jakbyście z żyłami chodzili na zewnątrz. Ale kim ty jesteś w ogóle? Jaki jest twój powód istnienia? Rooms Posters Development. Mamy jakiś hamburger w ogóle w prawym górnym? Wiecie co? Bo ja nie wiem co. <laughs> To tak, ja wam dziękuję za uczęszczenie do mnie w gameplayu. Dobra, spierdalaj, po prostu powiedz normalnie pożegnanie. Czemu próbujesz być wyjątkowy? Powiedz jak normalnie człowiek pożegnanie. Czekaj, bo dzisiaj Final Course glitchuje. Co? Coś tam? Nie widzę. Lex? Online? Let's face it? Ciekawi mnie, co jest w tym Final Course. Ja to zobaczę zaraz, a wy za 3 dni. Frajerzy, frajerzy. Nie odsubskrybujcie od mojego kanału. Ja was kocham tak naprawdę, po prostu. To się wydawało śmieszne. Przepraszam.